Moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmophobii. 2025 rok nas nawiedził, także życzę wam wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście w Sylwestra. I od razu na starcie zachęcę do subskrypcji, bo jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, to słyszałem, że wtedy rok wam się będzie układał. Nie, żebym namawiał. Nie, nie. No i dzisiaj, moi drodzy, będziecie mieli trochę jaśniejszy obraz, ponieważ na potrzeby dzisiejszego odcinka rozjaśniam, żebyście cokolwiek widzieli, bo mamy challenge moda na Maple Lodge, czyli świetna zabawa.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
A, jedna z główniejszych map moim zdaniem.
No report this time. Be careful.
Ciężko znaleźć ducha, ciężko cokolwiek znaleźć. Także jedna informacja, jaka mamy, to że fuse box jest tutaj od razu na prawo, także sobie pójdziemy, od razu go wyłączymy. No i cóż, i będziemy się męczyć z próbami identyfikacji, gdzie jest nasz kochany duch. Bo jak wiecie, świetnie, pewnie. Małpią łapę mamy. Na mapach pokroju właśnie Maple Lodge, czyli takich mega otwartych, albo nie wiem, prison. Ciężko jest zlokalizować ducha. Bardzo ciężko. Przysięgam, że przed chwilą była próba nagrywki tejże właśnie mapy, tego też challenge moda, ale wyłączyłem nagrywanie, włączyłem od nowa, ponieważ przez 10 minut chodziliśmy i nic się nie stało. Duch nie dał o sobie w ogóle znać ani razu. Po prostu kaszana. Kaszana była. Podejrzewam, że za chwilę to się skończy w ten sposób, że sobie zażyczymy aktywności na małpiej łapie. Bo jak widzicie, duch nie istnieje. Ponownie. No ale w sumie w międzyczasie szukając ducha możemy sobie porozmawiać, co tu się będzie działo w 2025. Właśnie możecie mi napisać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne. Ja jak tako jakich nie mam. Moim głównym postanowieniem jest po prostu dużo YouTube'a robić i starać się wywindować ten kanał w górę, moi drodzy. Tak jest. Także będziemy na pewno nagrywać dużo gier fabularnych, różnorakich. Będzie dużo odcinków, dużo streamów. I mam nadzieję, będziemy mieli dużo zabawy wspólnej, prawda? Głównie na streamkach. No i chyba niedługo właśnie zaczniemy. Jeden z pierwszych live'ów, jak będę miał jakiś, nie wiem, weekend czy coś, sobie przysiądziemy do Do Until Dawna i przejdziemy na jednym posiedzeniu, bo zacząłem to nagrywać jak tylko wyszło i tak dalej, ale jakoś tak nie wiem, mam wrażenie, że takie gry, takie horrorowe to się lepiej przychodzi na live streamach. Jest też oczywiście Fears to Fathom, który piąta część, którą jeszcze nie ogrywałem, także na pewno będzie trzeba ograć. Wszystkie rezydenty, moi drodzy, są zakupione. Wszystkie amnezje są zakupione, więc będziemy mieć sporo do ogrywania. Dobra, chyba, wiecie co, zażyczymy sobie aktywności. Breakery co prawda nam padną. Ja gdzieś czymś rzucił, czymś, kurde. Brzmiało na parabiotyku jak kręgle. Czy jest szansa, że on jest tu? No powiem wam, moi drodzy, że jeśli będziecie chcieli sobie... O, może tutaj to jest. Jeśli będziecie chcieli sobie ograć ten... Tak, to jest na pewno gdzieś tutaj. To jest 14 stopni. To jest 9. Są faktycznie kręgle poprzewracane, są itemy powywracane, więc raczej to będzie gdzieś tu. Ewentualnie gdzieś tu. Ale nie, chyba tutaj.
Ja chyba zostawimy itemy i tutaj sobie coś nie coś przyniesiemy. Bo kurczę, kurczę, no chociaż żeby jednego investigate'a się udało ugrać, bo... O kurwa, patrzcie, jakiś slenderek duży. Psychika nam nie spadła za bardzo, więc to jest pozytywna wiadomość. No i zobaczmy, czy tutaj coś by się działo. Ta, on na pewno jest tutaj. Także sobie rozstawimy tutaj, moi drodzy, dotsy. Ja. No i możemy sobie przynieść resztę itemów. Możemy zacząć wreszcie proper investigate'a robić, bo... No kurde, ci wam powiem. <laughs> Nieciekawie to się zapowiadało już. Już sobie mówiłem w głowie, że ja pierdzielę, znowu będzie odcinek taki nagrywany, że będzie tylko chodzenie, chodzenie, pitolenie o niczym. On w coś pukał w ogóle tutaj, ale ultrafioletu nie widzę. Tu na pewno czymś rzucał. A, bo to już jest wykorzystane. Sorry. Czy temperatura nam tutaj... O! Okej. To było bardzo szybkie chodzenie. Bardzo niepokojące, że tak powiem. Zmieńmy sobie z powrotem na wosk. Slenderek, przestań się na mnie jopić, gościu. Bardzo, bardzo niefajnie, nieelegancko. Dobra, nie było ultrafioletu. Na razie. Zobaczymy, czy to się zmieni. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you close? Where are you? Może na tekstowy, może to nie łapie. Nie no, łapie. Także na razie sobie ewidency wykluczmy. No, w dalszym stopniu nie wiem, czy tutaj jakieś ewidency mogą być. Czy to nie skończy się tak, że to będzie możliwość tylko i wyłącznie, żeby duch schancił. Jest taka szansa.
Możemy sobie co najwyżej przez kamerę popatrzeć. O, naszrajbił coś, no i proszę bardzo. Mamy pismo ducha. Także ghostwriting. UV nie było. Spirit Boxa nie ma. Orbów też nie widzę. Czyżby Shade? A ja sobie EMF-a nie przyniosłem, nie? Fajnie. Bardzo inteligentnie Sylwia Van de Loop zagranie. Krócę sobie wstawmy tam, kurde, żeby nie schancił, żeby chociaż się udało faktycznie chociaż przecież na tym trybie możemy bez problemu zginąć i się nic nie stanie. Okej, szrajbisz sobie. Pytanie, czy on będzie coś robił, kiedy ja tutaj... Kiedy ja będę w obrębie jego. No tak jakby coś robi, nie? Bo problem jest taki, że ja przed sekundą dosłownie trzymałem EMF-a i... O właśnie. EMF 2. Ponownie. EMF 3, ok. Upewnijmy się, że nie ma orbów. Kolego, przecież... Ty tą puszką rzuciłeś, dobra. Orbów na pewno nie ma. Ultrafioletu też na pewno nie. Nie ma. Spirit Boxa też raczej nie ma. Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you here? Are you close? Where are you? Hello? Kurwa, nawet mi nie klika, że nie odpowiada, nie?
Nie wiem, o co chodzi, to jest naprawdę buggy shit, kurde. No nie, no nie odpowiada, no. Coś tam znowu dotknął sobie. Butelką rzuca. Kurde, czy ze mną jest coś nie tak, że ja mam, nie wiem, tutaj wosk jakby? Czy coś jest nie tak z moim mikrofonem? Gdzieś tutaj powinno być chyba ustawienia, nie? Że ja tam mam swoje jakieś te audio. Nie wiem, spróbujmy na tym. Are you here? Are you close? Where are you? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you close? Are you here? Ten mikrofon to w ogóle... O, może ten. Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you here? Czyli dalej nic. No dobrze, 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 dobrze. On tu puka. Kurwa mać. Temperatura niezmiennie nie spada. I co? Nie mamy tego, nie mamy tego, nie mamy tego, nie mamy Spirit Box, zostaje Shade niby, ale no. Kurna, wiecie co? Chyba smudge Smudge nie działają. Chyba I wish to see the ghost będziemy robić, moi drodzy, no bo to... Ten tryb jest naprawdę chory. Jest ultra ciężko tutaj cokolwiek ugrać.
Dobra, dajcie mi, kurde. Game na tekst, no bo małpia łapa i ten i tak nigdy nie działają. To jest hiding spot, teoretycznie tak. Jest cicho. Myling raczej nie. No, nie wiem, jakby tu sobie wykreślić, kurczę. Nie wiem. Zobaczymy, jak to działa, bo po prostu ciężko, ciężko, ciężko określić. W ogóle czy jest jakiś sposób zobaczyć na challenge modzie, jakie są ustawienia? W sensie... Chociaż w sumie on był taki trochę szybszy od... Tak... No wiadomo, wszystkie duchy są przyspieszone. Ale takie, nie wiem, takie tempo miał... I kurczę, no nie wiem, Shade mi się nie wydaje, bo on robił rzeczy, jak ja byłem u niego w... Nie wiem, zaznaczę za Revenanta, po prostu strzelimy, moi drodzy, to jest tak w tym trybie, to jest strzelanina w szkole, o.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No to ja bym chciał powiedzieć, że bardzo fajnie, że ogólnie Shade wykonuje akcję, kiedy jest ze mną w pomieszczeniu, nie? Warto wiedzieć. Ale tym tropem w sumie na początku dobrze trafiałem. Ale nic to no. Moi drodzy, to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się relatywnie podobał, że się nie zanudziliście, posłuchaliście mnie czy coś tam, nie wiem, jako podcast nawet odcinek. No i co? Widzimy się już jutro w jakimś odcinku. Może na live zobaczymy, nie wiem. Nic nie obiecuję. A na razie ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa.